Tell me that you need me. Tell me that you want me. Tell me that you need me. Tell me that you want me. Tell me that you need me. Tell me that you want me. Tell me that you need me. Tell me that you want me. Tell me that you need me.
Siemanko, z tej strony Kira, a to powrót do jednej z ciekawszych u mnie serii na kanale, do kooperacji z F jeden dwa tysiące dwanaście. Ale nie, dzisiaj nie ma Leczo z nami, jest dzisiaj ze mną Rafi Ziom.
Siema.
I z nim teraz będę kontynuował przygodę w F jeden dwa tysiące dwanaście na kooperacji. Najpewniej będzie to jeden sezon, może więcej, zobaczymy jak nam pójdzie. Więc co, Rafi, fatalne kwalifikacje
Daj spokój.
z naszej strony. Ja na,
No, z mojej chyba gorsze niż z twojej.
ja na pozycji dziesiątej, ty na pozycji...
dwudziestej czwartej.
No właśnie.
dziesięć pozycji kary, jak wyjeżdżałem z boksu.
No to co, chyba możemy jechać.
No.
Zobaczymy jak to pójdzie. Dawno ci powiem, nie jechałem na kopie z kimś. A, moi drodzy, od razu mówię, nie dziwcie się jak u mnie są ustawienia graficzne gry. Zapomniałem zmienić po prostu przed nagraniem koopa z ligi ustawień, że mi ścinało i takie są niestety na najniższych detalach wszystko, nie martwcie się.
<laughs>
Tu nie chodzi, tu nie chodzi o detale, tu chodzi o wyścig. Nie, mam ustawione, mam ustawione po prostu na najniższe detale, żeby mi na lidze mi nie ścinało.
No ja...
Wiesz jak to jest na lidze, jak nas...
No. Ja akurat mam na ultra, na analizę.
Wiesz jak to jest... Wiesz jak to na multi, ja wolę na minimalnych, bo wolę nie ryzykować, dobra. Więc co, Rafi, jakieś szanse na punkty dzisiaj? Z tej strony?
Możliwe. Nie wiem, cel, cel tego e, e, teamu mam nadzieję, że spełnię, bo jestem już dwudziesty drugi.
Aj kurwa, to hamowanie masa zblokował koła. Dobra.
Dobra, jestem osiemnasty.
A Rysiek z klanu cały czas dziesiąty. Moi drodzy, nie zdziwcie się, jak z mojej strony będzie naprawdę słaba forma, bo bardzo dawno nie jechałem z botami, kurwa! No ja pierdolę, co to? No ja pierdolę! Tak, kurwa, dziesięć sekund kary, to, która dziwka mnie ruszyła?
<laughs> Nie ja!
Ja pierdolę!
<laughs> Ta kooperacja zapowiada się zajebiście.
Się kurwa zaczęło od... Yy, jak dostałem strzał od kogoś, uważaj, Rafi, kurwa, nie, nie!
Wyjebałeś we mnie? Czy co?
Nie, nie, kurwa, co się dzieje? Co się tu kurwa dzieje?
<laughs> Ja pierdolę.
osiemnasty, kurwa, Webera bokiem postawiło. Nie, no, zaczyna się, kurwa.
<laughs>
Moi drodzy, będziecie mieli naprawdę co oglądać. Będzie zabawa coś w tej serii.
Wypierdalaj Glock, kurwa, bez szesnasty.
<laughs> Ja dwunasty.
A.
Jestem w połowie stawki, ekstra. A byłem ostatni.
Oczywiście, a ja już mam skrzydło uszkodzone, wiesz?
Ja mam całe. Jakie...
Ja mam lekko uszkodzone, kurwa, skrzydło.
Jak ja tam ściąłem ten zakręt, ten, co, co się obróciło, bo się bałem, że kogoś wywalę.
Zaczyna się po prostu... Zaczyna się na pełnej kurwie, wjeżdżamy w koopa.
<laughs>
Mam nadzieję, że każdy odcinek będzie taki fajny.
Tak.
To może bez takiego kurwa startu.
Tylko nie wiem czemu jak dalej są ode mnie bolidy, to nie wczytuje mi się ich kask.
Nie wiem, może błędy graficzne, wiesz, dwunastka ma dużo błędów.
No, no, no i wyślę ci screena, jak wczoraj jechałem z Leczem o pierwszej w no, o, o około drugiej.
Dobra.
Jak oponę mi go, jego wczytało. Zajebiście.
Tak, a ja wam podeślę screena, kurwa, jak w Indiach miałem piramidy zamiast boksów.
<laughs>
Fajnie, Hulkenberg jest przede mną, Kovalainen jest czternasty.
Ja jestem dwunasty i...
McLaren, a McLareny kurwa poza dziesiątką. No, moi drodzy, McLareny jeżdżą tak jak w tym sezonie, czyli poza punktami.
No ty, ty, ty! Rosberg, uważaj sobie!
Widziałem, Rafi, że ty na twardej mieszance wystartowałeś.
Tak.
Ja oczywiście, kurwa, zwiedzam pobocza, robię sobie opony trawiaste.
Ja pierdzielę!
Że ja przejściówki powinienem założyć, może lepiej wytrzymały. O, Rafi!
Zajebiście. Rosberg, Rosberg, Rosberg się stało.
Co się stało?
I go chyba okatrupie.
Kowi, spierdalaj, Kovalainen, spierdalaj! Ale nie masz lagów, nic nie masz straty.
Nie, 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 nic nie mam. Normalnie jadę. No serio? Ja ja sobie robicie, Glock mnie dogonił.
Nie?
Ja pierdolę.
Ja nie mogę od Kovalainena odjechać. Ja pierdzielę, co się tu kurwa dzieje. T S I naprawdę w tej grze S I jest popierdolone. No ale to, co się tu dzieje, moi drodzy, to jest masakra. Ja się...
A, fuck you.
Ja się, Rafi, cieszę, że my na modzie nie jedziemy, wiesz?
No. <laughs>
Wiesz, wiesz co by się kurwa na modzie działo?
E, już byś nie jechał.
<laughs> Wiem o tym, <laughs> nie musisz już przypominać.
I... I połowa stawki już by nie jechała.
Nie, czerwona flaga pewnie by była. Na Australii akurat miałem już okazję mieć czerwoną flagę.
Ja akurat nie jechałem na modzie, chciałem, ale po prostu transfera nie chciałem mi się kupować na chomiku.
Aha. Ja jeździłem na modzie, miałem kurwa na Australii właśnie czerwoną flagę. No, trzeba złapać teraz tempo wyścigowe.
No trzeba spierdzielić dla Glocka, bo zaraz będzie miał D R S.
No tak.
Jak ja nie mogę uciec dla Marusi, która nie ma kersu? Jeszcze mnie atakuje.
Czym, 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 czym.
pięć sekund stracę do Rosberga, zaraz cię pomszczę. Jak go tylko dogonię, to cię pomszczę.
Spoko. Tylko się nie rozjeb.
Tak chyba się nie rozwalę. Kovalainen już mi nie zagraża, już traci sześć sekund. Stawka, najgorsze jest to, że stawka się już rozjechała i teraz trzeba gonić.
No ja tracę sześć sekund do tego, do Hülkenberga. A do mnie sekundę traci Glock.
No ciśnij, ciśnij, chłopie. Może w Malezji, może w Malezji pójdą nam lepiej kwalifikacje.
Wzbogacona i... Yy, ja Malezję bardziej lubię.
Ja Malezji wygrałem, więc się...
Ja tam chyba szesnasty startuję w singlu, ale deszcz padał, dlatego nawet nie myślałem, żeby jechać.
Ta, deszcz dosyć... A przejściówki czy deszczówki pełne?
Przejściówki.
O Jezu, jeszcze gorzej, kurwa. Czy te opony to w ogóle w tej grze nie istnieją.
Dobra, uciekam dla Glocka. Jest progres. Ale Hülkenberg cały czas mi spierdziela.
Ja Rosberga powoli doganiam.
Weź tam jak będziesz na dziewiątej pozycji po ten... Zwolnij troszkę. Ale za mną stawka ściągnie.
Eee, wiesz co, ja tu jak przebiję się trochę wyżej, tam jest cała taka gruba i będę spowalniał. Może mi się uda jakoś. Ale ja mam dziesięć sekund ja muszę uciekać, Rafi.
To ja później zrobię ci team order i będę ich blokował. Lol, czwarte okrążenie. Nie, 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 nie dam dla Glocka się wyprzedzić. Trawiasta mieszanka oczywiście musiała być. Bynajmniej raz.
Nie wiem, kurwa, ja nie mogę dogonić Rosberga, teraz cztery sekundy do niego.
Ja nie mogę spierdzielić dla Glocka, więc to będzie ciekawy kop.
No.
Tum, tum, tum.
Zaczęło się, zaczęło się w Australii na starcie totalnego rozpierdolu, się boję, co będzie w Monako.
O kurwa, już się boję tego toru. Nie no, błagam cię.
Na Monako pojedziemy specjalnie sto procent.
No dobra.
Fuck, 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 fuck!
To liczcie, że ja dwadzieścia razy bynajmniej zjadę do boksu.
Nie, nie będziemy jechać sto procent, bo to ile, ile to jest nagrywania.
E, około dwóch godzin.
A ja oczywiście lamię po całości, nie mogę dogonić Rosberga. Nie wiem, coś tam...
E, ty lamisz, za mną jest dla Roza.
Ten McLaren coś po prostu... Yy, jebie się coś ten boli.
No Red Bulla chyba byś nie chciał.
Wiesz co, ja Red Bulla nic nie mam, szczerze mówiąc.
Tylko dla Vettela.
No to do tego, do tego śmiecia mam. Ale jeżeli chodzi o bolid, to mnie tam pasuje w Red Bull.
To mogliśmy wziąć Red Bulla.
Nie, McLaren jest najlepszym bolidem. O, odjechał mi Rosberg na półtorej sekundy raz.
Yeah. Ktoś mówi, że ja mam ich do... Ktoś mówi, że ja ich dogonił i blokował, tak? Mhm.
Tak.
Tak, mhm. To jest kurwa bodajże na profesjonaliście jedziemy tylko.
Ja się boję, jakbyśmy na legendzie jechali.
Pier kurwa dole.
Kira, na legendzie byśmy walczyli ze sobą.
O dwudziestą, o dwudziestą trzecią pozycję.
Sami. <laughs> No właśnie.
Dobra, pierdolę, wzbogacona mi jedziemy kurwa, bo przecież to nie, tak, tak nie może być. Tak, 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 dobra. Dawno już nie jeździłem ze C, tak, dlatego tak kurwa. Inaczej jest jednak jechać na lidze, inaczej jest jednak jechać kurwa ze C.
No. No ja jechałem ostatnio.
Te straty? Jezus, kuź. sześć jeden. Czy my w ogóle punkty zdobędziemy?
Na Australii ja na pewno nie zdobędę, bo niezbyt lubię, chociaż byłem piąty w karierze. I za chuj nie chciałem wstawiać tego filmiku, jak tracę ostatnią pozycję.
Ja chyba też nie zdobędę punktów, masakra.
Aha, Fe Webber za mną, spoczko.
O, to masz przejebane.
Nie, obroniłem się.
A?
Włączyłem tylko wzbogaconą.
Znaczy wiesz, e, jeśli chodzi o D R S...
Nie, no Webber! Kurwa. Dzięki.
<laughs> Jeżeli chodzi, jeżeli chodzi o D R S, to wystarczy ich po prostu zblokować raz, zmienić tor jazdy, oni już się nie zaatakują.
Nice, nice.
Tak jest to S I tu zrobione dziko, że oni, oni w ogóle boją się atakować.
Załamanie. Ja mam załamanie nerwowe, straciłem spoiler. Kurwa, będę ostatni. No nie wierzę.
Nie martw się, mi nie idzie lepiej.
No ty nie straciłeś spoilera jadąc na twardym ogumieniu i zjeżdżając tak jak ci, co jadą na miękkich.
Wiesz, no ja straciłem połowę spoilera.
No, połowa cały to jeszcze jest różnica, da się jechać z połową.
No to co nie jedzie mi za wygodnie. Zwłaszcza, że do Rosberga mi chuja nie, dobra. Widzę, że większość w boksach jest teraz.
A ja się obijam o bandy.
Szósty, Rafi dwudziesty pierwszy.
Co? Na dwudziesty czwarty. Coś czuję.
Ja właśnie tak mam dzisiaj całą karę, więc e, ja tu też o nic nie powalczę.
No.
Ja do nas wzbogaconej chuj, że mam paliwo optimum, bo wziąłem agresywną strategię od startu, ale
A ja wziąłem ostrożną.
ja chyba na dwudziestu pięciu procentach się nie opłaca na agresywny widzę jechać.
Nie, nie, ja jechałem...
Za mało, za mało to daje po prostu.
No, to ten.
Nie odczuwasz. Na pięćdziesięciu procentach ci powiem, w Indiach jak jechaliśmy wczoraj wyścig, to ogromnie, dużo bardzo daje to.
O.
Tam jak pojedziesz na agresywne, to ci bardzo dużo daje.
Jeszcze tak dobrze pojechałem na tej agresywnej, że na końcówkę mogłem sobie jeszcze wzbogaconą włączyć na ostatnie kółko.
Diresta jeszcze za mną.
Przede mną jest Ricciardo, ale co kurwa robi Massa na dwudziestej kurwa czwartej pozycji?
Rozjebałeś go chyba.
No, no tak. Dobra, spoko, okej.
Z... A, jeszcze zjechał do boksu, nice. Niby ostatni.
Tak. Już tam był mały rozpierdol na starcie.
O, mały. Za dużo powiedziane.
<laughs> Nie wiem tylko, który mnie tam kutas uderzył.
Y, Raikkonen mnie zaraz dubluje. Spoko, czy tam Grosjean. Latające koła.
A to ja już... Jeżeli Raikkonen ci dubluje, to już ja ci dublowałem. Bo Raikkonen jest...
Nie, albo Grosjean, nie wiem, jakiś Lotus zjechał.
A, Grosjean jest, Grosjean jest teraz za mną. A prowadzi, kurwa, wiesz kto?
Ricciardo. Kur...
Właśnie, bo ja jestem...
No nie, no jaja se robicie!
<laughs> A żeś pięknie, kurwa, poleciał tam.
To są jaja chyba.
<laughs> O kurwa, wróciło mnie!
Nienawidzę tego.
Ricciardo, kurwa! <laughs> Co tak pewnie jebany. On ma do... On kurwa ma iść do Red Bulla, kurwa, cef jebany.
On już jest w Red Bullu chyba.
Nie wiem, podobno dostałem... Podobno będziemy wiedzieć na Spa informację będziemy mieć. Podczas Grand Prix Belgii będzie oficjalna! Nie mam spoilera, bo mnie Massa przyblokował. Dziękuję.
To ciśnie, ja ich zblokuję tutaj trochę. Wyrąbany. Już mam, już mam i tak i tak ostatnią pozycję zagwarantowaną.
Nie. Ja pier, kurwa, dole.
Do gdzie Grosjean? Gdzie, gdzie, gdzie? Proszę pana.
<laughs> Ten będzie to zablokował, kurwa, wszystkich. <laughs> Fuck, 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 jeszcze Massa, spróbuj się oddublować, dostajesz karę piętnastu punktów karnych.
Idę. Kurwa, Ricciardo mnie wyprzedził. Raikkonen. Przepuścić go czy rozwalić?
Rozwal go. Znaczy rozwal wszystkie po kolei, jak będziesz mógł. Grosjean mnie dogania.
Fuck, kontra.
No chodź, Grosjean, chodź. Aaaa!
Fuck, a wywaliłem się.
Niechcący, niechcący Grosjeana obróciło.
Niechcący rozwaliłem Hadla Kobayashiego ten. O, spoiler i kara.
O Jesus. To, to będzie zajebiście, to będzie zajebiście. Grosjean, Grosjeana obróciło i chyba szczęście się trochę kurwi, ale nie lubię Francuzika, więc mnie to tam nie martwi.
O, ktoś jest w boksie. A.
Jedenasta pozycja.
Hmm, ile sekund postoju?
Pięć i pół.
Nie, ja. Po cztery sekundy dopiero zaczniemy zmieniać opony. Nice.
A, bo ty za, po, po, po mnie zjechałeś.
Tak. dziewięć sekund.
To żeś, żeśmy kurwa, żeśmy zrobili tak jak zrobiliśmy wczoraj z Ernie na, na lidze, kurwa.
dziesięć prawie.
Ja zjechałem Ernie z, po mnie kurwa sześć sekund, to stał dwanaście sekund w boksie, żeby kurwa mu opony założyli.
Nice.
Tak. O, mam minus jeden paliwa, niedobrze.
Mam plus trzy.
O, kto tu jedzie za mną? O, what the fuck! Co to było, pik?
Eee, teraz trzeba tego nich rozbiega.
Zgadnij, co zrobił pik.
To, że ja mam minus jeden paliwo i to mnie martwi, wiesz?
Zgadnij, co zrobił pik.
Rozjebał cię.
Nie, wjebał mi się w dupę.
No T S I to kurwa szaleje, daj spokój. trzynaście miałem podobno to poprawić w końcu. I tak dziesiątka była najlepszą częścią.
No właśnie sobie zainstalowałem wczoraj, jechałem Bahrain. Pierwsze miejsce.
Właśnie ja też mam zainstalowaną, ale nie, nie... O kurwa, o kurwa, o kurwa, o kurwa, o kurwa, o kurwa.
Rozjebałeś się?
Chyba nie, na szczęście nie, cicho bądź.
<laughs>
No, jeszcze jadę. Mam spoiler.
A ja pi, a ja pika chyba wy-, wyeliminowałem. Biedak.
Nie. A mnie Hulkenberg dogania. Nie mam minus jeden paliwo.
Najwyżej cię dopcham.
Okej, weźmie się na hol.
<laughs> Wysiądę z bolidu i podczepię cię.
A linkę wziąłeś z boksu?
Chyba jo.
Okej. To zarzucisz mnie, a będziesz mnie wyprzedam, zarzucisz i już wciągnął. O kurwa. No za szeroko. Co jest kurwa? Na tej, na tej twardej mieszance się jechać kurwa nie da.
No widzisz, ja jadę na miękkiej. Z tego.
Teraz jest ta.
Ale co mnie dziwi, jest wyścig, a nie ma w ogóle kibiców.
Ty masz na ultra ustawione?
Tak.
Jak kurwa nie masz kibiców na ultra? Ja mam na minimalne, to ja kibiców nie mam, ale... Ale ty masz na ultra i kibiców.
No nie ma! Zobaczysz sobie na filmiku.
No u mnie nie ma kibiców, no bo u mnie jest na minimalne, no to u mnie nie ma.
Ja się zagapiłem i za szeroko pojechałem.
Dokładnie tego rozbiega w końcu, kurwa, czy nie?
Nie no, bez kitu, ja nie widzę, czekaj. Zatrzymałem się przy jakimś tym.
Tak, zatrzymaj się, pogadaj z kibicami, których nie ma.
No, więc pytam się jak tam.
Jak tam się, jak tam się żyje w Australii? Gdzie kangury?
O, nie ma, no kurczę, minąłem, nie zdążyłem zachować. Kto mnie dojechał? A, Kovalainen, o fuck.
Walenen ci dubluje?
No.
Który on jest?
Czternasty. A ty który jesteś?
Dwunasty.
E, to ich przyblokuję. A ile ma straty do ciebie?
Nie mam zielonego pojęcia.
Webber, wiesz, że cię lubię.
Tak, Hulkenberg jest za mną raptem sekundę i mnie zaraz będzie atakować. I część części się tu posypały, jestem ciekawy, kto czyje, czy to...
Chyba Marusi w tym pierwszym zakręcie.
Nie, to albo Ricciardo się posypały części, albo rozbiega.
Rozbiega, rozbiega, proszę rozbiega.
Fuck! Co jest, kurwa, ale mam fatalne ustawienia mam.
Ja mam w miarę.
Mi w ogóle bolid wytrzyma toru. Jadę kurwa jak leczoj. Tak fatalnie. Tak kurwa.
Jadę tak zajebiście, że ja. Bo w lidze też jestem ostatni. Spierdzielaj, Webber!
Mogliśmy iść do Force India, ja bym był Fucusiem, to byś był, będzie z tobą.
Z sobą.
Wtedy byłby totalny rozpierdol na torze. No ni chuj pana nie mogę dogonić Ricciardo.
A ja spierdzielam dla Webbera trochę. A, fuck you! Rozjebałem go chyba. Chyba.
Oj, to cię Kondiash zabije. Jeżeli rozwaliłeś, jeżeli rozwaliłeś Webbera, to Kondiash już, już.
Tak, rozje... Nie, roz... nie rozjebałem go, tylko go obróciłem na szczęście.
Nasz Kondiash do ciebie jedzie. Jakbyś Vettela,
A jedź, szmato!
jakbyś Vettela rozjebał, to co innego.
Wyrąbałem w Pietrowa. O, Glock.
Ja za chuj na chuj.
O, Alonso! Alonso, spierdzielaj mi! Na trawę.
Chuj na chuj muszę łączyć ze szczenną.
O, fuck you. Nie zjeżdżam do boksu, jadę bez spoilera.
Naprawdę będziesz mnie holował niedługo. Czemu ja sobie nie wziąłem kanistra z benzyną?
Nie wiem. O, fuck you!
Nie, w Malezji będzie lepiej, zobaczysz.
Nie, na milion procent.
Chyba. Chyba znowu ktoś mnie pierdolni na starcie.
I znowu do boksu. Nie no, identyko jak w tym. Jak w lidze.
Jest, jest, widzę kogoś, zaraz będę wyprzedzać, tak. Tak, widzę Daniela Ricciardo. O nie, pik, kurwa, to dublowana kurwa. Ale dobrze. Jest przede mną Ricciardo i tam jest rozbieg.
Który jest Vettel?
Rozbieg zaraz... Nie wiem, gdzie jest Vettel, jebać Vettela.
No chcę go rozjebać.
Nie masz jak go zobaczyć, to go rozwalę. Tą niemiecką kurwę to na pewno.
Latające opony ekstra.
Ricciardo, Kiri Kiri, skurwysyn chodź tu.
Aha, jakiś... Yy, chyba Maldonado walczy z tym, z jakiś H R T. Nie no, na... O, o, Manderes! I chyba rozbieg.
No jedzie.
Ej, rozbieg jest obok mnie, o fuck.
Yeah.
O, ble, ja pierdolę.
Ja tylko patrzę, ja tylko patrzę, co tam robisz. Rafi!
Cześć!
Pierdalaj! Pierdalaj!
<laughs> No kurczę, no dzięki! Przed chwilą byłem w boksie!
Yeah, bitches! Ups. Kara razy dwa. <laughs> I tak ten wyścig już mamy zjebany, więc wiesz.
Ja tylko czekam na D S K już.
<laughs> Ja pierdolę. A co ci rozwaliłem?
Co?
Co ci rozwaliłem?
Spoiler! Już czwarty chyba mam rozwalony.
Ej, to zaraz tam kurwa w, w boksie nam zabranie spoiler dla ciebie.
No zajebie, zajebie twoje.
<laughs> Chodź, poczekaj, dam ci swój, podjedź do mnie.
Akurat zaczęli do mnie dzwonić.
Tak, chyba H R T jakiś zaraz będę budował.
A ja wyjdę dla Hulkenberga w dupsko.
O, De La Rosa.
Nie, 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 nie. Jest. Aha, mam dziurę w przedniej lewej oponie.
Właśnie, no właśnie dostałem tą samą informację. Nie no, ja muszę dogonić kurwa Ricciardo. O kurwa, o kurwa. Ale to nie o to chodziło. <laughs> Ja muszę, nie pierdolę. To nie o to chodziło, kurwa. To nie o to chodziło. Ja pierdolę. Nie no. Pierwszy odcinek.
Coraz.
Pierwszy odcinek, moi drodzy, po powrocie do kooperacji troszkę nie wyszedł. Troszkę, troszkę taki zwariowany, bym powiedział. Ale co mogę?
Ta, do mnie teraz wydzwaniają.
Ale co mogę, moi drodzy, powiedzieć? Mam nadzieję, że wam się podobało, podobał ten odcinek. Rafi, wycofaj się już, bo już nie ma po co jechać.
Czekaj, coś chcę być przed tobą.
Rafi, wycofaj się.
Nie.
Rafi, ty musisz jakbyś, kurwa, musiały być jeszcze dwa, trzy, trzy kółka, żeś był przede mną. A, ty masz dopiero jedenaście, oni już mają piętnaście.
<laughs> Serio?
No.
To idę się rozjebać.
Więc, moi drodzy, popatrzmy, jak Rafi się rozpierdala. Vettel za tobą, Vettel za tobą!
Ta nie za kurwa! Nie go nie! O! Wzbogacona!
No, brawo. Brawo. Masz rację, masz rację.
Dżundżu.
Dogonisz Vettela. Ciśnij, ciśnij.
O kurwa. Trzeba go rozjebać.
Ale wiesz, że oni już jadą ostatnie okrążenie.
Tak wiem.
Kurwa. Ale nie o to mi chodzi, miałeś go gonić.
A, no to miałem się rozwalić w końcu. Dobra, dobra.
Ja pierdolę, myślałem, że go gonisz. Dobra, moi drodzy, ja mam nadzieję, że się w miarę podobało wam. Troszkę nam wyścig nie wyszedł.
Troszkę.
Mamy bardzo dobrą, mocną dwudziestą trzecią, dwudziestą czwartą pozycję. Więc trzymajcie się, do zobaczenia, do następnego odcinku, pa pa.